Yo, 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 cześć, siemaneczko, z tej strony Prezes, witam was tutaj w najnowszym odcineczku z 4Life'a. Dzisiejszy odcinek to będzie znowu testowanie kolejnej furki. Jak po tytule widzicie, test będzie tutaj właśnie Schaftera 2.2 FT z nitrem, więc w dzisiejszym odcinku sobie przetestujemy tutaj Schafterka. Na start odcinka zostawcie tak samo łapeczkę w górę, zostawcie komentarz, zostawcie suba na kanale ze dzwoneczkiem, wbijajcie na Instagrama i na Discorda, linki macie w opisie, a my bez przedłużania zaczynamy. Z czego co też widzicie, no to jesteśmy tutaj właśnie na parkingu podziemnym. Jest w ogóle też godzina 23:16. Ja nie ukrywam, że naprawdę jestem giga zmęczony, ale naprawdę staram się, żeby tutaj było wszystko cud, więc jutro tak samo wlatuje odcinek. O której godzinie wleci godzinowo, no to pewnie zgaduję, że jakaś 14 czy 15. No bo dzisiaj jest właśnie piątek, a jutro, czyli właśnie sobotę, wlatuje ten odcinek. No i tak samo też to, co dalej mogę też tutaj powiedzieć. Kupiłem w ogóle tak samo też tutaj garaż, też wam tutaj właśnie pokażę na szybko. Udało mi się tutaj właśnie kupić garaż, ten właśnie większy, co naprawdę się cieszę się i to naprawdę cieszę się i to giga. Udało mi się kupić za taką, no można powiedzieć, że kwotę ani za dużą, ani za średnią, no powiedzmy, że no taką kwotę bardzo w porządku, więc naprawdę też się cieszę ze względu, że będę mieć też tutaj właśnie takie miejsce do nagrywania, czy nawet też do chowania tutaj właśnie jakichś furek. Ale dobra, my też sobie tutaj właśnie wyjedziemy szafterkiem, zamkniemy sobie garaż, bang bang, no i na początku, no to polecimy sobie do LV i zaczniemy sobie wszystkie te właśnie testy. Ktoś mi tutaj właśnie ostatnio pisał, kiedy właśnie będą te donaty czy pozdrowienia. Nie ukrywam, że postaram się naprawdę to już zrobić w następnym odcinku, czyli tutaj właśnie za tydzień, żeby były właśnie te donaty i pozdrowienia. Jakoś nie ma też tak bardzo, bardzo dużo tych właśnie pozdrowień i donate'ów, ale też staram się, żeby wszystko było właśnie tak na miodzie, więc już tutaj za tydzień to będzie. No i tak samo też tutaj też się tak staram, staram, staram też no coś zarabiać, ale naprawdę mi w ostatnim czasie też mi jest ciężko tutaj właśnie zarabiać ze względu przez czas. A tak samo mogę wam tutaj powiedzieć, krótko mówiąc, że teraz aktualnie w szkole mam takie kursy. No i sytuacja właśnie moja wygląda tak, że w piątki siedzę tutaj do godziny 21. No dobra, dzisiaj udało się wyjść wcześniej, ale jutro właśnie mam tutaj do szkoły na 8 do godziny 14, więc mam tak samo mało czasu na nagranie tego filmu i tak samo też na montaż, ale tak jak też tutaj mówiłem nawet wcześniej, postaram się, żeby wszystko było miodzio. A więc dobra, my też tutaj dojechaliśmy na nasze tutaj właśnie miejsce testowania tutaj właśnie furek, z czego tak samo też tutaj wam na szybko też pokażę, jest tutaj właśnie Schafter, macie też ID, macie tak samo też tutaj przebieg i tak samo też tutaj chciałbym właśnie podziękować K podłoga R, podłoga U, podłoga K, podłoga, <laughs> że tutaj mi pożyczyłeś tutaj właśnie szafterka, żebym mógł sobie tutaj właśnie przetestować i też tutaj pokazać reszcie wszystko co jak, więc naprawdę dziękuję, dziękuję i to jeszcze raz, więc żółwiczek, piąteczka, kolano, noga, wszystko naraz, dziękuję jeszcze raz. No i tak samo też no co do szaftera, z czego co też widzieliście, prezentował się tak, ja tak samo też tutaj wam pokażę moje ustawienia tutaj właśnie upów, up 4 na plus 5, up 3 na Minus 3, weźmy sobie teraz up 3 na 0, up 2 na wszystkie koła i up 1 na plus 5. Ale dobra, my też bez zbędnego gadania lecimy. Zrobimy sobie teraz właśnie test bez nitra, a bo Jezu, wysiadłem trochę niepotrzebnie, ale dobra, zaraz i tak to pewnie się nabije. Więc my robimy test bez nitra, potem z nitra, więc 3, 4. No tak jak widzicie, no to i tak nie można powiedzieć, że źle się zbiera ten... <laughs> Nie wierzę. Ale i tak z czego co widzicie, no to można powiedzieć, że zbiera się źle Shafter, no bo 2.2 ma tutaj właśnie VMAX 220, więc źle nie jest, źle naprawdę nie jest. No wiadomo, że no każdy by chciał, żeby auto jechało jeszcze więcej, jeszcze więcej, jeszcze więcej, ale ja jakbym miał właśnie modelować tą furę, to zrobię mu maxa 200 albo 210, ale jak jest te 220, no to źle nie jest. A z czego co tak samo też tutaj widzicie, butla nam się tutaj zapełniła. 3, 4. Ło, idzie, idzie. 260 będzie. Mówiłem, 200, no 200 tak 65, no to pff, Jezu, jest naprawdę kosmos i to jest kosmos i to giga. A z czego co tak samo teraz też chcę tak wam pokazać i z czego co tak samo też tutaj zobaczyliście, no to Shafter z tym właśnie VMAXem z nitrem 265, ale na zakrętach naprawdę dobrze i to dobrze się trzyma. Ale jakby był taki VMAX Shaftera tak ogólnie, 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 to o Jezu, to auto byłoby naprawdę OP i to giga OP, giga OP. Ale i tak jak jest ten właśnie Max jaki jest teraz, a bardziej VMAX, no to i tak nie można powiedzieć, że jest źle. Ale dobra, my teraz przechodzimy dalej i teraz sobie przetestujemy tutaj tego Shaftera, jak też tutaj właśnie sprawuje się aktualnie w dzielnicy, a bardziej w terenie, a no bardziej no zaraz sami zobaczycie osobę. Więc my zaczynamy i też tutaj właśnie, wow, dobra, więc z czego co też tutaj ups. Dobra, no tutaj właśnie zostało <laughs> wszystko. Jezu, czemu praktycznie na poprzednim odcinku coś musiało się dziać i teraz też musiało się dziać. Ale dobra, z czego co tak samo teraz przyuważyłem, to powiem wam tak, że no świetnie, że no Shafter zbytnio jak się tak rozpędzicie i macie wchodzić w zakręty tym właśnie Shafterem, to no troszeczkę jest ciężko, ale jak tak go rozbujacie, rozbujacie na lewo i na prawo, w sensie, że o tak, no to widzicie, że jest naprawdę git. No i tak jakbym miał tutaj dać właśnie opinię w skali 1 do 10, Jak tutaj właśnie nim się tak powiedzmy, że buja się w terenie, no to no moim zdaniem to jest naprawdę no ciężko, też tym bardziej, że powiem wam tak, że no mogę się przyznać, że jak tutaj właśnie dostałem klucze do tego Schaftera, no to przyjechałem się nim i to od razu, bo chciałem go właśnie przetestować wszystko, co i jak tutaj właśnie lata, no to właśnie przyuważyłem, że jazda tutaj właśnie w terenie, no to troszeczkę jest ciekawa, ale teraz zobaczyłem, że jak naciśniecie tak właśnie tylko S-kę, no to jest lepiej, bo wcześniej to właśnie hamowałem tutaj właśnie spacją, co no sami widzicie jest troszeczkę ciężko, ale tak jak się hamuje tą S-ką, no to tą S-ką no to jest lepiej, ale no dobra, no dajmy takie 4 i to świetnie. Dajmy takie właśnie 4 na 10 i to będzie tutaj taki max, max, no bo ciężko jest, no naprawdę ci ciężko jest, a bardziej też, żeby nie było, że się nie da, no bo no się da, ale naprawdę uwierzcie, a bardziej też osoby, które posiadają Schaftera, to też mogą napisać w komentarzu, ale ci ciężko, naprawdę ci ciężko się wchodzi tutaj właśnie tym Schafterem, tutaj właśnie w zakręty. No chyba tak jak właśnie ktoś zrobi, tak jak właśnie powiedziałem wcześniej, czyli go rozbuja na lewo i na prawo, no to będzie tutaj właśnie lepiej, ale tak jakbyście mieli tak wchodzić od razu, no to jest też no ciężej, jest naprawdę ciężej. Ale dobra, kolejna rzecz, a bardziej kolejny punkt właśnie odcinka, to będzie tutaj cena właśnie naprawy tego Schaftera. I tak samo też tutaj wam przypomnę, jeżeli też macie tutaj właśnie jakiś pomysł, to możemy tak samo też tutaj przetestować, to piszcie oczywiście w komentarzu. No i ja tak samo też tutaj postaram się to zrobić właśnie w odcinku. A bardziej jakiś tutaj powiedzmy, że dodatkowy punkt, tyku myku, wysiadamy i uwaga, tu, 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 tu. No można powiedzieć, że części nie są drogie, co do Schaftera, no dobra, no 190 PLN-ów, a czy to jest dużo? Dla mnie nie, też tym bardziej biorąc pod uwagę, jak wygląda Schafter, to naprawdę nie można powiedzieć, że to jest źle. Czas macie tutaj na górze, minuta tutaj właśnie 30 sekund była. Ale dobra, z mojej strony to byłoby to na tyle. Tak jak też tutaj właśnie mówiłem wcześniej, jeżeli macie też tutaj jakiś pomysł, żeby sprawdzić to, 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 nawet tamto, piszcie w komentarzu wszystko co jak podbijać się z tematem. Dzięki za oglądanie, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem, napiszcie tutaj jakiś komentarz taki w porzo, giga w porzo. Wbijajcie na Instagrama i na Discorda, linki macie w opisie, informacje o odcinkach, o streamach moich, tak samo jak o Liska są. A my co? Widzimy się w następnym odcinku. Siema.